Witajcie. W końcu biorę swój na przegląd, bo wszystkim robię, a mój wygląda jak wygląda. Nie będzie to cały film z całego przeglądu, tylko o zmianach. Silnik ma przelatane już 120 motogodzin, drugi rok, będzie to drugi przegląd, więc umieszczę tylko to, co przez te 2 lata, że tak powiem, jakieś zmiany. Zobaczcie, jak wygląda osad z Odry. Więc standardowo zaczniemy od mycia. Nie będę tego pokazywał, wiadomo, to było na poprzednim filmie. Pokażę tylko kilka innych rzeczy. Między innymi 40 motogodzin temu ponad założyłem świece irydowe. Zobaczymy, jak wygląda. Zobaczymy, czy coś się zmieniło w kompresji. Zaglądniemy do cylindrów, czy tam też coś innego. Jeżeli wyskoczy coś niespodziewanego, wtedy będzie, nie? Wiadomo, pierwszy serwis to trwało dłużej, trzeba było wszystko nakręcić. Kolejny, wszystko już jest przesmarowane, więc czy wymiana smaru, czy czegoś, to wystarczy kilka pompnięć, ale to w razie coś na bieżąco będziemy kręcić, jak się cokolwiek pojawi. No bo nie wiadomo, co będzie. Miał się ponoć rozpaść już. Na razie jestem zadowolony. Zobaczymy, co będzie w czasie tego serwisu. Silnik już ma ponad 2 lata. Nalatane, mówię, 120 godzin ponad. Z tym, że każda prawie że godzina u mnie to jest godzinę pływam, 6 łowię. I cały czas i nie podnoszę silnika, przez 6 godzin on się moczy w Odrze. Całe lato łowiąc w nurcie, w czasie łapania śruba się kręci. Cały czas się kręci. <laughs> No oczywiście to nie służywa raczej. Jej. Dobra. Zaczynamy myć, zobaczymy, co wyskoczy. Silnik wstępnie umyty. Teraz trzeba się pozbyć kamola. Tu zawsze to jest kamień, tu jest rura wydechowa, to się nagrzewa. Jak płyniecie, to jest gorące, woda odparowuje. I jak w czajniku mamy kamol. O. No i już. Kamola nie ma. Pięknie błyszczy. A, jeszcze jedno, bo ciągle ktoś pyta, mimo że na pierwszym filmie było. Użyłem czegoś takiego do kibla. Jakieś 12 zł za litr. Starczy na dużo silników. A farbie nie widać, żeby cokolwiek robiło.
I teraz spłukujemy i po kamieniu. Jeżeli mamy już kolumnę po którymś przeglądzie porządnie nasmarowaną, to przy kolejnym wystarczy kilka ruchów. Kurde, jedną ręką ciężko, ale już smar wychodzi. Czekajcie. Teraz mi się udało jedną ręką bez statywu. Wyszło parę kropel wody i dosłownie szóste wciśnięcie i już zaczyna iść czysty smar. Za pierwszym razem schodzi 1/3 tuby, a potem taka tuba to Wam starczy na kilka sezonów. Pamiętacie z poprzedniego filmu rozmowę o ilości kalamitek i że czarny nie ma żadnej? Ale to nie problem. Akurat u siebie musiałem użyć tego, ale ostatnio na przeglądzie u innego kolegi poszło palcami. Więc tak, luzujemy te śrubki, wykręcamy je. Ja jedną ręką, jak je wykręcę, to Wam zaraz pokażę, co robimy dalej. Więc tak, po wykręceniu tych dwóch śrubek, proszę bardzo, odłożymy. Bierzemy kalamitkę M8 za 60 groszy. Wkręcamy. Kurde, lewą ręką. Poczekajcie. Dobra. Patrzycie mi się na ręce, mi się ręce trzęsą. Myk. Wkręcamy. Można lekko dociągnąć kluczykiem. Tak akurat dziewiąteczką, ale z uczuciem. Tu nie ma co. Żadnej siły. Nie potrzeba. No i teraz przykładamy kilka pompnięć i proszę bardzo. Rozruszać. Jeszcze raz pompnąć. To samo z drugiej strony robimy. Smar już wyszedł z obu stron. Rozruszałem trochę, wytarłem z grubsza. Śrubki wracają na swoje miejsce. Kalamitka do pudełka. Jeszcze teraz wkręcając śrubę, widzimy, jeszcze dociska smar. Szkoda, że tą dziurką wyłazi. Lepiej jakby wyszło bokiem. Następnym razem może ją można zatkać. Z drugiej strony robimy to samo.
No, że ktoś ma dobrą smarownicę z szczupkiem takim ostrym są, wtedy można przez te dziurki smarować, nie trzeba wykręcać tych śrubek. Ale mi gdzieś ta końcówka zanikła w akcji, więc muszę smarować normalną. Są takie czubki ostre i wtedy się wkłada w takie dziurki i też można smarować. No ale już nic nie skrzypi, smar wyszedł. Sprawa jedna załatwiona. Jedna sprawa, która ostatnio mocno wszystkich pobudza na forach, to świece irydowe. Założyłem z ciekawości, pomimo że się nic nie działo. 46 godzin chyba temu, albo 40 motogodzin oczywiście. Świece irydowe z NGK, ponieważ Chińczyki i Japońcy używają NGK. Ktoś tam pisał o Denso. BRH, BR7 Hix. Zaraz je wykręcimy i zobaczymy, jak wyglądają po tych 40 godzinach. Różnicy w pracy silnika nie widziałem żadnej. Świece kosztowały zdrowo. No zobaczymy zaraz, jak one wyglądają. Wykręcimy na żywo, żeby nie było. Ja ich jeszcze nie widziałem. Łapiemy ostrość. 46 godzin. Kolor ładny. Standardowo troszkę nagaru, wiadomo. Dwutakt. Pływane w zimnym, bardzo zimnym. Ostatnio było minus 4 w zeszłym tygodniu. U nas w zachodniej Polsce sezon trwa ciągle. No i świeca. Brak śladów zużycia. Trochę oleju. Zobaczymy drugą. Zaraz się włączę. Wykręcamy dolną. No, niechcący pauzę wcisnę. Dolna. Ładniej wygląda niż górna. W sumie tak samo. Mniej nagaru. Czy jest sens tyle wydawać? Nie wiem. Myślałem, że wyrobię sobie zdanie, ale czy pracuje silnik lepiej? Zawsze dobrze odpalał i dalej dobrze odpala. Zawsze równo pracował i dalej równo pracuje, więc nie wiem. Musicie ocenić sami. Dajcie znać w komentarzach.
Umyłem zmywaczem, wydmuchałem, jedną sobie zaznaczyłem, która dolna. Wrócą na swoje miejsce, ale w razie coś zawsze mam przy sobie zwykłe. Będę pływał na nich dalej, zobaczymy, co będzie. Ciśnienie po 120 godzinach bez zmian. Górny ponad 8, dolny to samo, leciutko ponad 8. Czyli drugi rok i jeszcze kompresję trzyma, a powinien już się rozpaść. Zaglądamy do cylindrów. Niestety mam jakiś problem z aplikacją, robi tylko zdjęcia, więc nagram sam pulpit przy chwytce telefonu. Jakość pewnie będzie słabsza, no ale nic tu się nie zmieniło. Nagaru troszkę, tak jak było, tak jest. Rysy honownicze jak były, tak są. Żadnych poważnych rys nie widać. To jest cylinder górny. Zaraz zaglądniemy do dolnego, tylko go przestawię w niższą. Tu są drobne ryski, no ale to tak one takie były. Nic tu się na chwilę obecną nie dzieje poważnego. Zmienię cylinder i zobaczymy. Wchodzimy do cylindra dolnego. Gdzie tak samo. Troszkę nagaru. Rysy honownicze są. To jest odbicie. Nic tu się nie dzieje. No więc tak, nie było już co pokazywać. Wszystko git. Wszystko czyste. Przesmarowane. Tu złożyłem. Wymieniłem pompę wody. Przesmarowałem. Wyczyściłem. Nie ma się do czego przyczepić. Zostało tylko nalać oleju do spodziny i możemy pływać z powrotem. Zrobiłem też taki przyrząd. Chciałem Wam pokazać. Proszę bardzo. Do testowania szczelności spodziny. Nabiłem jeden bar kilka minut temu. Tak jak widać. Normalnie robię to na stole, ale żebyście lepiej zobaczyli, o co chodzi. Prosta budowa. Zaworek od ciężarówki, trójnik.
Nie miałem z czego tutaj. Stary wężyk łazienkowy. Tu jest kawałek śrubki. Gwint tu yamahowy jest 8, 1,25. Dziurka w środku. I macie tester. Taka końcóweczka. Tu trochę jest nie do końca tokarz mi dobrze zrobił. No ale to się z czasem przerobi.